Cześć, witam Was serdecznie w Kołobrzegu. Jest dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pokażę Wam dzisiaj, jaki apartament wynajęliśmy sobie na weekend, na który tu przyjechaliśmy. Dokładnie na trzy noce w czterech przyjechaliśmy. E, także przejdziemy się e, tutaj w, oko-, co, w okolicy tego apartamentu, takiego, takiego można powiedzieć budynku. Zobaczymy, co tu jest dostępne, no i pokażę Wam jeszcze na końcu pokój. E, zapraszam na film. Apartament się nazywa Sun and Snow. Tak się nazywa właśnie ten, ten budynek. Wynajmowaliśmy to przez Booking. Właśnie tak jak mówię, na trzy noce, tylko na czas Sunrise Festiwalu, także środek lata, najgorętszy okres. Kosztowało nas to jakieś dwa tysiące sześćset złotych na czterech, czyli sześćset pięćdziesiąt złotych na osobę za trzy noce. Także zapraszam, chodźmy, zobaczymy, pokażę Wam, jak to wygląda. Budynek, w którym są apartamenty, znajduje się w Kołobrzegu, na samym jego wschodnim zakątku, a dokładnie rzecz mówiąc przy Ekoparku Wschodnim. Graniczy nawet ten teren z tym właśnie ekoparkiem, także, także to już jest taka, taki, taki sam, sam kraniec tutaj. Tam już dalej nic, nic nie ma. No i właśnie ogólnie są pokoje, są tutaj na terenie, możecie sobie zobaczyć, jest taka siłownia plenerowa. Tam dalej jest plac zabaw. Taki mniej więcej jest ten teren wielkości. Pięter jest sześć. My akurat apartament wynajęliśmy na właśnie ostatnim piętrze z takim fajnym tarasikiem widokowym. Zaraz Wam pokażę. No i jest ogólnie to bardzo blisko morza, bo tak naprawdę zobaczcie, wychodzimy sobie przed teren i, i co będziesz widać praktycznie, praktycznie zejście nad morze. Także, także miejscówka bardzo fajna. O, widzicie, tam już jest morze tak naprawdę. Także dosłownie trzy minuty na piechotę i jesteście nad morzem. I pokażę Wam jeszcze plażę, która jest przy samym hotelu. Tu mamy informację o tej plaży. No i generalnie wygląda to tak, moim zdaniem. Bardzo ładna. Bardzo ładna też. Byliśmy wczoraj, tłumów nie ma. A jak coś, to możecie sobie pójść kawałek. No i na pewno znajdziecie kąt dla siebie. Także tak to wygląda.
Wszystko jest. Jest jakiś lokal gastronomiczny, są toalety, jest plac zabaw. O tam dokładnie. O, widzicie tam oddali, tu przebieralnia. No a ten hotel to jest nie pierwszy, tylko drugi budynek. Także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo blisko. Także miejscówka bardzo fajna, polecam. Ogólnie bardzo, bardzo fajnie wszystko. No i blisko, blisko. Może jakimś takim minusem jest, że nie ma żadnego większego sklepu obok, no ale powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut na piechotę jest Biedronka, więc jak przyjeżdżacie samochodem, no to przecież nie problem sobie zrobić zakupy i tu przyjechać. No i co? I taka ciekawostka z naszym apartamentem, tak jakby zarezerwowaliśmy przez Booking, trzy dni wcześniej dostałem takiego linka do takiego panelu, w którym jeszcze musiałem zapłacić trzysta złotych kaucji i opłatę klimatyczną, to już zawarłem tym dwa tysiące sześćset. No i piętnaście minut przed zameldowaniem dostałem kod do otworzenia mieszkania, także odbyło się to zupełnie bezkontaktowo. No i ten kod nam działa normalnie, tak jakby do mieszkania wchodzi się na kod. Zaraz Wam pokażę, idę już. Tu mamy wejście do budynku, akurat mamy w klatce B nasz apartament. Wchodzimy sobie, idziemy do windy. Tak jak mówiłem, akurat na szóste piętro. Tu jest winda. I będziemy widać ten plac zabaw. Wydaje się całkiem fajny. Także z dziećmi też jak najbardziej miejsce fajne. Tam dalej już jest park. Dotarliśmy na szóste piętro. Idziemy do naszych drzwi. I zaraz Wam pokażę ten kod na drzwiach. O. Mamy taki panel i musimy wpisać kod wstępu. Wtedy będziemy mogli wejść do apartamentu. Wpisałem kod i wchodzimy. Tu mamy taki salon z kuchnią. Po prawej jest od razu łazienka. No normalnie jakaś toaleta, umywalka, prysznic. Duże lustro. Ręczników dostaliśmy sporo, także z tym nie ma problemu. Później mamy sypialnię. Takie podwójne łóżko. Jakiś telewizor. Tu mamy taki widok z sypialni. I balkonik jeszcze jest.
Tam nawet trochę morza widać, co nie? Zwróćcie na to uwagę. Duża szafa, też w razie czego jakaś. No i tak, i tu ten salon z kuchnią. Dość spory. Mamy też taką sofę rozkładaną, że dwie osoby spokojnie mogą spać. Duży telewizor. Żyrandol. Tu też wyjście na ten balkon, co z sypialni go widać. Też widok ten sam z okna. No i kuchnia, taki aneks, stół. Kuchnia, aneks, jest czajnik, zmywarka, płyta. Wszystko jest, jakieś sztućce, garnki, patelnie, mikrofala nawet, jak widzicie, ekspres, kieliszki, szklanki, to wszystko. Wszystko tutaj jest. Jest router też tutaj stoi sobie do, do internetu, są kaloryfery. No i mamy balkon, który jest chyba taki balkon, taki taras, który jest chyba, myślę, najlepszym czym to, co tutaj jest w tym apartamencie. Już zakładam buty i wam pokazuję. Wychodzimy sobie. Proszę bardzo. Tutaj taka trawka trochę, są jakieś tam leżaczki, miejsce do siedzenia, stół i mamy taki widok. Już pełne morze. Wygląda to super. Czy można czas, jeżeli deszcz nie pada, to, no to myślę, że ten taras jest najlepszym miejscem do spędzania tutaj czasu. No i nie jest za zimno oczywiście. I właśnie tak wygląda ten nasz apartament w Kołobrzegu. My już kończymy naszą wizytę. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A jeszcze wam pokażę, co tu jest w szafie, bo jest coś, co nad polskim morzem oczywiście musi być, czyli parawan. No ale jest i żelazko, deska. Nie wiem, czy tu w sumie duży ten parawan, czy mały. No ale jest. Możecie śmiało go sobie pożyczyć, korzystać. Tam na tarasie były jeszcze dwa leżaki, które też można sobie śmiało nad morze zabierać. Podobał wam się ten apartament? A może byliście tu kiedyś? A, dajcie znać, co o tym sądzicie. W razie czego link do, do bookingu zostawię wam w opisie, jakbyście chcieli, potrzebowali. Tak jak mówię, my tu akurat byliśmy trzy noce, ale myślę, że nawet fajnie by było przyjechać na tydzień, bo kompleks ten już jest przy samym, jest tak jakby ostatnim czymś, co jest zbudowane przed, przed ekoparkiem wschodnim, więc Więc no jest tak przyjemnie, cały czas słychać mewy, nie mewy, jak się wstaje i tak dalej, więc na plażę jest blisko. No jedynie mi tak dużego sklepu tutaj brakuje w pobliżu, no ale to tam piętnaście dwadzieścia minut jest do Biedronki, więc nie najgorzej. A jeżeli jesteście samochodem, no to w ogóle to nie jest problem, my, my akurat pociągiem, więc, więc tak to, tak to właśnie wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam, miłego dnia.